Wpadłem ostatnio na pomysł, aby wprowadzić taki cykl, w którym regularnie będę opowiadał o premierach danego miesiąca. Obudziłem się trochę za późno, ponieważ mamy już połowę marca, ale postanowiłem to nadrobić i w tym odcinku opowiem o grach, które pojawią się w nadchodzących dwóch ostatnich tygodniach marca. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy ogień idzie Battlefield Hardline, czyli najnowsza odsłona serii Battlefield, która pojawi się w Polsce już 19 marca. Będzie ona znacząco różniła się od swoich poprzedniczek, ponieważ będzie osadzona w realiach miastowych, a głównym celem będą m.in. napady czy porwania. Zobaczymy, czy ta konwencja sprawdzi się wśród graczy. A przede wszystkim, czy spodoba się, czy swoją grywalnością będzie potrafiła przyciągnąć graczy na dłuższy czas, czy tylko w ramach ciekawostki, a cóż to nowego elektronicy nam zaserwowali. Charakterystyczne będzie to, że kampania single player do tej pory traktowana dość po macoszemu, jeśli chodzi o poprzednie odsłony serii Battlefield, tutaj dostanie całkowicie nowy wymiar, a mianowicie zostanie podzielona na odcinki serialu sensacyjnego, czyli będziemy mogli poczuć się trochę jak w chociażby Miami Vice. Natomiast nie oszukujmy się, że tak naprawdę sukces tej gry będzie polegał tylko i wyłącznie na trybie multiplayer. Zobaczymy, czy serwery będą pełne, czy też może na samym początku będą jakieś problemy ze strony Electronic Arts. Nie będzie można się dostać, czy będą przerwy w połączeniu. Bardzo wiele zależy też od strony technicznej. Jak dobrze wiemy, jeżeli chodzi o Battlefield 4, tutaj pojawiały się naprawdę bardzo duże problemy albo z połączeniem, albo z bugami występującymi w grze. Było to łatane na bieżąco przez dość długi okres czasu, zanim ta gra stała się grywalna. Mi osobiście trochę to przypomina Paydaya 2, który był świetną grą. Zobaczymy, czy to pójdzie w tym kierunku. Ja niestety nie grałem w beta, ale myślę, że spora część z Was miała tę okazję, więc mogła przekonać się, czy warto dać tej grze szansę i zakupić pełną wersję, która pojawi się, tak jak już wspominałem, 19 marca. Ja tymczasem będę przyglądał się uważnie materiałom, które będą pokazywały się. Jeżeli zdecyduję, że faktycznie warto poświęcić tej grze trochę więcej czasu, myślę, że to zrobię. Co tutaj mamy dalej? Worlds of Magic, nowa gra studia Wastelands Interactive, polskiego, które do tej pory chyba nie zasłynęło żadną większą grą.
Jest to strategia 4X, Explore, Expand, Exploit, Exterminate. Takim głównym przedstawicielem tego gatunku jeszcze do starych czasów, bardzo dawno temu, był Master of Orion. Naprawdę świetna gra, być może ktoś z Was pamięta. Natomiast tutaj jak przyglądałem się temu trailerowi, który został niedawno wypuszczony z okazji właśnie tej zbliżającej się premiery, przypomina mi to Heroes of Might and Magic. No oczywiście osadzony w realiach takich fantasy, z większym naciskiem na rozwój miast, drzewek technologii i niestety uboższą oprawą graficzną. Także osoby, które zwracają uwagę na to, jak gra wygląda, a nie jak się w nią gra, no mogą się trochę rozczarować. Natomiast nie przekreślałbym szans tej gry na zaistnienie dłużej na rynku i też ich szans sprzedażowych, ponieważ no, zapowiada się całkiem interesująco. Ja osobiście raczej chyba sięgnąłbym po nową część Heroesów, która niedługo wyjdzie, a ze starych gier 4X po Master of Orion. No słuchajcie, teraz prawdziwy hicior, kandydat na ekskluzywa roku dla PS4. Gra, która może sprawić, że osoby, które jeszcze nie mają tej konsoli, zdecydują się na jej zakup, a mianowicie Bloodborne.
Welcome home, good hunter. What is it you desire?
Gra akcji z perspektywy TPP, czyli Third Person Perspective. Jest to gra autorstwa osób odpowiedzialnych za serię Dark Souls czy Demon Souls, które dały się poznać z tej strony, że gracze autentycznie niszczyli kontrolery, popadali w jakąś nerwicę, ponieważ poziom trudności był tak wyśrubowany, że naprawdę potrafił doprowadzić do skrajnych emocji nawet najbardziej spokojnej osoby.
Yharnam is the home of blood ministration. You need only unravel its mystery. But where's an outsider like yourself to begin? Easy, with a bit of Yharnam blood of your own. Whatever happens, you may think it all a mere bad dream.
Jak widać, gra w dość takim mrocznym klimacie, ponurym, gotycka architektura, takie troszeczkę
Long ago, old Yharnam was overrun by the plague of beasts and left to rot and decay.
można powiedzieć transylwańskie klimaty.
And now the only voices heard there are the howls of beasts.
Dużo krwi się leje. Niestety najczęściej zapewne będzie to nasza krew. Tak jak wspominałem, z racji tego, że poziom trudności myślę nie będzie wcale niższy od Dark Souls. Natomiast sam trailer robi wrażenie i muszę przyznać, że jest to tytuł, jeżeli oczywiście nie będzie jakichś tam kardynalnych błędów, to jest to tytuł, który może skłonić do zakupu konsoli.
Our thirst for blood satiates us, soothes our fears. But beware the frailty of men.
Oczywiście przemówi do osób, które nie zrażają się tym, że po raz enty zostanie im wyświetlony ekran You died, load ostatni
The blood makes us human, makes us more than human, makes us human no more.
checkpoint, tak? Premiera Bloodborne już 25 marca.
Good hunter, your presence somehow soothes. What is it you desire? And so, the hunt begins again.
No słuchajcie, taką perełkę zostawiłem sobie na koniec, a mianowicie Pillars of Eternity. Jest to gra twórców m.in. Baldur's Gate, Icewind Dale czy Fallout, czyli takich klasyków największych, tak, tego gatunku CRPG. Po, zdaje się, kilkunastu latach postanowili oni stworzyć coś nowego, co mogłoby przypomnieć starym wyjadaczom, jak kiedyś grało się w takie gry, jak to kiedyś wyglądało i przyciągnąć ich z powrotem na długie, długie godziny przed ekran monitora. Ta gra wygląda no, dokładnie tak jak Baldur's Gate 2. Jest w tej samej konwencji zrobiona, takiej fantazji malowniczej. Ja zastanawiam się tylko, czy ci młodsi gracze nastawieni na gry takie bardziej action RPG, powiedzmy tak jak Dragon Age, skuszą się na ten tytuł, czy to przełoży się na sprzedaż Pillars of Eternity. Na Kickstarterze, jak zaczynał się ten projekt, on zebrał wystarczającą ilość funduszy, były realizowane kolejne te cele, no i w końcu osoby, które fundowały ten projekt, doczekały się jego wydania. Będzie to 26 marca, także już w przyszłym tygodniu. No i zobaczymy, czy jakby ta konwencja, ta formuła sprawdzi się i czy ta gra odniesie sukces. W tym odcinku premier to tyle. Mam nadzieję, że podoba Wam się pierwszy odcinek z tej serii. Jeżeli tak, to zachęcam do komentarzy, do lajkowania. Teraz zobaczymy się pod koniec marca, kiedy to będę opowiadał o premierach kwietniowych. A póki co zachęcam do oglądania innych filmów na kanale i subskrybowania. Dzięki, na razie.